Witam wszystkich na kanale Lotowanie Andrzeja. Jestem na targu w Jedlińsku. Organizatorami targu są wójt gminy Jedlińsk Kamil Dziewierz oraz Jedlińskie Stowarzyszenie Hodowców na czele z prezesem Mariuszem Kopyckim i wiceprezesem Marcinem Malinowskim. Ciekawy też jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy. Te jaśniaczki, kruciaczki po ile są?
Cały locik po piętnaście złotych.
Cały locik po piętnaście złotych, tylko w Jedlińsku. Proszę zobaczyć, jak się gołębie prezentują. Króciutkie, malutkie, bielutkie. Po piętnaście złotych.
Samczyka.
A te weświanczyki siwe po ile za parkę?
A tak samo piętnaście.
Po piętnaście złotych, proszę bardzo. I takie gołębie dzisiaj mamy w Jedlińsku. Pisać komentarze, ktoś potrzebował do kolegi. W którym minucie koledzy też czytają komentarze, bo to jest tam fajny locik po piętnaście złotych, proszę bardzo. To mamy karpiaczki takie, po ile za, za parkę?
osiem dych sztuk.
osiemdziesiąt złotych sztuczka te karpiaczki, proszę zobaczyć, jak się gołąbki prezentują. Tutaj te budapeszki żółte
To sto sześćdziesiąt.
to sześćdziesiąt złotych za parkę, tak? A te siwe?
Po sześćdziesiąt.
Po sześćdziesiąt złotych. Te karpiaczki te składowe po ile?
No sześć, siedem.
sześćdziesiąt złotych, siedemdziesiąt złotych. A takie dyryszki po ile za sztukę?
Po pięć dyszek.
pięćdziesiąt złotych, a Budapeszty?
A Budapeszt po osiem dych.
osiem dych. Te pasiaczki
A po trzy dyszki.
po trzy dyszki. I tutaj te gołąbki po ile tak mniej więcej składowe? Też po trzy dyszki, tak?
No nie, te...
Droższe troszeczkę, bo są z kolei te pasiaczki. Ale można z kolegą cenę negocjować.
No...
Te Budapesztki po ile?
U mnie to jak zawsze. Ile kto da, byle dobrze.
Ile kto da?
Byle tylko dobrze.
Byle dobrze. A ten yy, yy, widymek to jest na białym ogonie, to jest łódzki, tak? Ile on kosztuje? Parka jest takich?
Parka.
Parka takich dymków. Ile kosztuje?
Cztery dyszki, parka.
Cztery dyszki parka.
Jak od redaktora.
Dziękuję bardzo. <laughs> A tutaj mamy serki koroniate perłowe. Ile taka parka takich serków?
Sześć dych.
sześćdziesiąt złotych. Myślę, że mogę.
Samiczki.
Te bocianki tutaj po ile za sztukę? Za, za parkę?
Parka jest trzy i pół stówki.
Trzy półstówki, a perłowe?
Po półtorej stówki.
A tutaj te perłowe, przepraszam pani, tak sięgnąłem.
Nie, nie, nie.
Po ile te, te perłówki? Półtorej stówki za sztukę. Za sztukę. Te winerki nie wiem po ile za sztukę tutaj.
Po dwieście złotych.
Po dwieście złotych. Proszę zobaczyć, jak się winerki prezentują. Po dwieście złotych za sztukę. Pisać w komentarzach pod filmem, ktoś potrzeba takiej winerki i w której minucie. A tu mamy nyweczki. Ile takie nyweczki?
trzysta pięćdziesiąt złotych.
trzysta pięćdziesiąt złotych za, za parkę.
Para, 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 para.
Proszę bardzo. Też jak się prezentują. Proszę bardzo. Dzióbki króciutkie. Takie masiuszki nie ma właściciela. A te winerki ile kosztują?
No ja wiem tam.
Nie ma. Dobra, dobrze. Ile kto da, tak? Rosyjskie... Nie. Dobrze, nie. To są, nie są rosyjskie tarcze. Czajki. Czajki, dobrze, że mi kolego poprawiłeś. Takie czajki, turkoty mamy.
A to co to są? To są te mnichy? Co to jest? Mnichy. I takie mnichy parka ile takich mnichów?
osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt złotych. A winerki tutaj po ile?
Winerki po cztery dychy.
Po cztery dyszki. A te widymki?
To też czterdzieści.
Te złote krymeczki.
sześćdziesiąt par.
sześćdziesiąt złotych parka. Zapraszamy do Jedlińska, pisać w komentarzach. A to są turkoty dwuczuby, tak?
Jedno.
Jednoczuby. Jedno turkot, jednoczuby. I po ile one są?
Po stówie.
I tutaj
Te czajcie te sajsy też po stówie. Stuwa par.
pasiaczki. Te pasia... O, dzień dobry, mogę tutaj? Te pasiaczki w jakiej cenie są?
Różne, panie Andrzejku, od trzydziestu do stu pięćdziesięciu.
Od, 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 od trzydziestu do stu pięćdziesięciu, pisać w komentarzach pod filmem. Od trzydziestu do stu, do stu pięćdziesięciu złotych, jak mi się prezentują. Te łapciate w Budapeszcie ile?
A nie wiem, to brata są to nie wiem.
A, <coughs> brata są, nie wiadomo, dobra. Jeszcze wiadomo, czyje to są.
Telewizji będziemy.
Czyje to są?
A tego
Po dwie, trzy dychy.
Ten żałobnik ile? Ile żałobny?
Trzy dychy.
Łapciate, a tak te jaśniaczki po ile od do?
Od dziesięciu do dwudziestu.
<clears throat> dziesięć do dwutysięcy, a wyświanczyki tutaj te czarne.
Tak, samce.
Samczyki po ile?
Dwie dychy.
O, ta masiuszki taka, ile parka takich żółtych?
Parka czterysta złotych.
czterysta złotych, proszę bardzo, jakby ktoś potrzebował takiej masiuszki, pisać w komentarzach pod filmem. W której minucie? Te też czterysta złotych parka, tak?
Dokładnie. Dwie stówy średnio sztuka.
Dziękuję bardzo. Takie parówki?
Po pięćdziesiąt złotych.
Po pięćdziesiąt złotych.
Masłowe. Masłowe samce, samice.
I po pięćdziesiąt złotych? Po pięćdziesiąt złotych. Dziękuję bardzo. Tak szybciutko. Te Budapeszki tak od do. Od dyszku. A tutaj te jaśniaczki tutaj, ale ten żałobny ile kosztuje ten?
Cztery dychy.
czterdzieści złotych, a te jaśniaczki?
Pięć pół dych.
Po dwie. O, proszę zobaczyć, jak się prezentują gołąbki te farbowe. O, to na, na białym ogonie to co on kosztuje?
Pięć dych.
pięćdziesiąt złotych. Tak przeciętnie od do te parówki, po ile tak mniej więcej od te gołąbki?
To różnie, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt.
sześćdziesiąt pięćdziesiąt złotych. Zapraszamy do kolegi. Ceny podlegają negocjacji, ale proszę zobaczyć, jak gołębie wyglądają, jakie są białe. Szyjki białe, dzióbki, oprawki. Dziękuję. Tu Budapeszki mamy żółte. Ile parka takich Budapesztów?
Trzy dychy.
Trzy dyszki. A te krymeczki?
siedemdziesiąt złotych to aparat.
siedemdziesiąt złotych cała parka. Tu mamy ciemne. Po piętnaście złotych. Fajny żołny, ale nie znam ceny. Później. Takie korniate to od do, jaka cena?
Cztery dyszki.
Tu mamy rzeszowskie. Proszę zobaczyć, jak się gołębie prezentują. Po ile takie parka tych rzeszowskich? dwieście złotych.
Ten <clears throat> żałobny to ten, ten karpiaczek żałobny to jest, bo dobrze widzę, samiczka. I co ona kosztuje?
Ona sprzedana już jest.
Sprzedana samica, proszę bardzo. Te to białe to czepelki tutaj te.
Cepelek, tak, samiczka.
I co te czepelki?
Siedem tych para.
siedemdziesiąt złotych parka, te bocianki.
Stówkę.
A białogonek tutaj jest.
Samiczka.
Proszę bardzo, jak białogonek wygląda. Ile on kosztuje? No, pięćdziesiąt złotych, a kurde, ten to fajny, ten żałobny. <laughs> Są pocztowe, ale nie znam ceny, tu są wywrotki. E, cześć. Cześć, cześć, przepraszam. Nie wiadomo, czy są gołąbki, nie ma właściciela na razie. Tu bocianki mogę?
Proszę bardzo.
Te bocianki są od do, tutaj mniej więcej.
Po stówce.
Po stówce. A tutaj to jest
Po dziewięćdziesiąt.
po dziewięćdziesiąt złotych. A ta czajka ile?
osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt. A te ciemne koroniate?
A te są po dyszku.
Po dyszku, a tutaj to są opal, czy to?
Po trzy dyszki, tak.
Po trzy dyszki, tak opale, po trzy dyszki. A pawiki?
Po trzy dyszki.
Po trzy dyszki i ta sroczka tutaj, ten.
I sroczka dwie dyszki i maściuszek półtorej stówki.
Półtorej stówki ten masiuszek. Dzięki. Takie jaśniaczki to pójdzie coś za parkę. Jaśniaczki, jaki ten
Jaśniaczki to po, powiedzmy stówka za parę, nie?
Stówka za parkę. Proszę zobaczyć, jak się prezentują gołąbki. A perłowy tutaj?
Perłowe dodam trzy dyszki.
Trzy dyszki. Takie nyweczki to ile za sztukę?
dwieście złotych.
dwieście złotych. Nie znam ceny, bo nie ma właściciela. Po ile te widymki?
Różnie, po czterdzieści, po trzydzieści.
Te Budapesztki?
Cały lot po dwadzieścia.
Po dwadzieścia złotych tylko z tym przechurtem, a tutaj ten dryjerek inaczej berlinek, ten czerwony.
No mniej więcej to samo.
To samo. Gdzie są milki?
Milk.
Tu mamy milki. Takie milki o parę to ile kosztuje?
sto dwadzieścia złotych.
sto dwadzieścia złotych parka milków. I to też mamy milki. sto dwadzieścia złotych parka i to też mamy milki sto dwadzieścia złotych parka. Dziękuję. Tu mamy rzesz-, rzeszowskie gołąbki, proszę bardzo. Ile takie rzeszowskie?
Stówka.
Stówkę za parkę?
Tak.
Za parkę. A te ciemne?
Też.
A, ten to jest inny, widzę, na gołębi coś ciemny, dobra.
Bo ja bym na samczyka i na samiczkę.
Też nie znam ceny, nie wiem. Tutaj ten brodawczaki są, ten czarny, żółty. Nie ma właściciela chyba, tak?
Nie ma, nie ma.
Takie te pasiaczki koroniate, jaka cena?
Po piętnaście.
Po piętnaście złotych. Zapraszamy do kolegi pisać w komentarzach. To kolega ma bardzo fajne gołąbki, czyściutkie, bielutkie, proszę bardzo, żałobniczki.
Też po piętnaście.
Też po piętnaście złotych, cena jest bardzo atrakcyjne, gołąbki polecam naprawdę. Pisać w komentarzach, cztery dychy parka, tak? Ale proszę zobaczyć, grochy cztery dychy parka, gołąbki czyściutkie, bielutkie. Pisać w komentarzach pod filmem, pisać w której minucie, jakby ktoś coś potrzebował. Takie brudki parka ile?
To zależy.
Dobra. Takie jaśniaczki to od do tutaj.
Od dwudziestu złotych.
O dwadzieścia złotych takie jaśniaczki. A te plerki te czarne?
Przed szóstuśmy byli,
Też za parkę.
Też.
Pół do szóstej przyjechał dookoła.
Tutaj te, te y, żółte, to po ile są tutaj te gołąbki?
Po pięćdziesiąt złotych.
Po pięćdziesiąt złotych. A zwykłe żółte pocztowe po pięćdziesiąt złotych. Tu mamy standardy, jakby ktoś potrzebował takie standardy, pisać do kolegi w której minucie. Po ile te standardy?
To jest para parzysta dwieście pięćdziesiąt złotych.
A te?
Te są młode, po pięćdziesiąt.
Młode po pięćdziesiąt złotych. I mamy karierki.
Kariery.
Ile te karierki?
sto złotych sztuka.
sto złotych sztuczkę, zapraszamy do kolegi. Tutaj mamy
To jest staropolski, Mir.
Staropolski i Milk. Staropolski ile?
pięćdziesiąt złotych.
A te tutaj?
Tak samo. Po pięćdziesiąt złotych za sztukę.
Po pięćdziesiąt złotych za, za sztuczkę. Pisać w której minucie w koledzy. Apel do hodowców, czytajcie komentarze pod filmem.
W Radomiu i tutaj siedziałem.
Takie jaśniaczki to nie biał ogonach, to, to po ile za sztuczkę?
Od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu złotych.
Od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu złotych. Proszę zobaczyć, jak się gołębie prezentują. Tutaj tak samo, te są droższe chyba, nie?
Nie, ta sama cena.
Ta sama cena, proszę zobaczyć, szyjki bielutkie, ogonki czyściutkie, bielutkie. Zapraszamy do kolegi, proszę pisać w komentarzach, w której minucie, jakby ktoś coś potrzebował. Apel do hodowców. Takie jaśniaczki to są po ile od do?
W hurcie czy?
Yy, w hurcie.
W hurcie po sześć dych.
W hurcie po sześćdziesiąt złotych. Proszę zobaczyć, jak się prezentują. Brwiste, proszę bardzo zobaczyć, białe szyjki, krótkie, małe. O, proszę bardzo, tutaj i ganiane, pędzone, widać.
I ganiane.
Czyściutkie gołąbki. Borki też, kolego? Tak. A po, po ile tutaj?
Od pięćdziesięciu złotych do sześćdziesięciu.
Od pięćdziesięciu złotych do sześćdziesięciu. Apel do hodowców, czytajcie komentarze pod filmem. Jak ktoś potrzebował takie gołąbki, zapraszam tu do kolegi. Proszę zobaczyć, jak się prezentują. Są je, tego jednego i tego samego hodowcy. Jakby ktoś potrzebował, pisać w komentarzach pod filmem, w której minucie. Cześć, cześć. <laughs> Takie nyweczki tutaj to po ile u ciebie tutaj?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki. A te żółte?
Po dwie dychy.
Po dwie dyszki. Krymeczki.
Tymeczki para sześćdziesiąt i młode są po dwie dychy.
A wywrotki? To są te żółte wywrotki.
Wywroteczki po trzy dyszki.
Po trzy dyszki.
Winereczki po cztery dyszki.
Po cztery dyszki.
Widymeczka cztery dyszki.
Cztery dyszki, dzięki. A muszę zobaczyć tutaj, ściągawkę wziąłem. W tym filmie to wszystko. Oglądajcie kanał Lotowanie Andrzeja. Zobaczycie ofertę, jaką przygotowali hodowca z Jedlińska, Zwolenia i Radomia. Ja tam będę. Pozostaw suba i subskrybuj kanał. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam, do zobaczenia, hejka.